Dobra, więc siemano, siemaneczko, ja jestem Igor, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. Yy, dzisiaj co? No dzisiaj nie będzie za bardzo czasu na pogawędki o królikach, dzisiaj się bierzemy za robotę. Jest yy, sobota, już nie pamiętam, który to jest, no ale sobota. Wy pewnie ten filmik też będziecie widzieć w sobotę albo w niedzielę. Więc witam wszystkich na tym kanale. Ja jestem Igor. No i dzisiaj pokażę wam, sprzątniemy sobie u królików tutaj. E, przemeblujemy sobie część królików, bo no, chcę zrobić po prostu tak, żeby króliczki miały lepiej, ale to wszystko zobaczycie na odcinku. Jeszcze przedstawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i zapraszam do oglądania. No co? Dzisiaj domek zmieniacie? No. No tak. Dobra, samiczka tak tymczasowo jest w nowej klatce. Słuchajcie, ja się tak dobrze nie znam, nie wiem, no ale ja jakieś tam kuleczki wyczułem już u niej w brzuchu. No ale <laughs> jak nie będzie zakocona, to wcale bym się nie zdziwił, bo to pierwszy raz w życiu, yy, no tam macałem królika, czy jest kotny. No ale, no nie wiem, no coś wyczułem, ale nie wiem, czy to akurat mogą być małe. No co mogę powiedzieć, w klatce nie jest yy, mokro, po prostu jest tylko tak przekopane, bo samiczka przekopuje. Było sprzątane w tamten poniedziałek, no ale już trzeba sprzątnąć, bo do tej klatki przychodzą nowe króliki. Więc mówię, sucha dezynfekcja robi robotę w klatce. No i ja sobie tutaj sprzątam i widzimy się, jak już będzie tutaj wysprzątane i będę sypał sandezją, suchą dezynfekcją. Dobra, w klatce już biało. Jest zrobione suchą dezynfekcją, jeszcze tylko wyciągnąć z karmidła takie brudne słoma i odchody. Opa. I proszę, już będzie czysto i ładnie. W klatce teraz tylko dajemy słomę i możemy wpuszczać już tutaj te małe króliki. Dobra, jest słoma, jest mieszanka zbożowa, jest sianko, więc możemy brać z tej dużej klaty kilka małych i ich po prostu tutaj przedzielić, no bo mówię, tam jest ich no za dużo w tej klatce. Dobra, teraz proszę odliczać, który idzie do nowej klatki. No raz. Który idzie do nowej klatki? Yy, ty chodź. Widzisz? Ty jesteś wybrany, więc idziemy. Niosę go teraz na ręce. Opa. Skakuj. No, akurat taki chudszy. To ciebie bierzemy. Teraz jeszcze weźmiemy sobie... Tak, tutaj stoi ta stara klata. Będzie naprawiana niedługo. Ciebie.
Opa, też taki chudszy jesteś. Dwa, leć, leć dwa. Leć dwa. Opa. Idziemy, nie robię wam przerw, bo myślę, że nie są potrzebne. Dwa. Hmm, trzeci to już będzie może siwek. Hmm, siwek, no to który siwek? A ty jak tam wyglądasz? Nie, duży. Ciebie wezmę. Opa, bo ty jesteś taki troszkę mniejszy. Trzeci, nie no, z pięć wrzucę, tu wpuszczę znaczy. Trzeci jest. Opa. Idziemy, idziemy. Ty taki mniejszy jesteś, to też chodź. Siwek. No nie bój się. Opa. Wskakuj. No. W nowym domku jesteście cztery. I lecimy jeszcze po piątkę. O Boże, baranica. Co ty tam robisz? Hmm. No i to będzie trudne. Kogo by tu wziąć jako piątego? Ten jest taki szeroki, ten szeroki. Tutaj coś jeszcze jest? Ten jest, ale on nie jest chudy. Nie, on sobie poradzi. Tutaj z nimi dojdzie do jedzenia. Nie, nie je się tak. Ty to ważysz dużo. Ty chodź. Opa. Już tutaj chodzę. No i tutaj, gdzie, gdzie się przekręcasz? Tutaj. No. Opa, ładnie. O, już jak ścikają. Yy, skaczą. Dobra. I zamykamy. I maleństwa są już tutaj drobne takie jeszcze porządki. Opa, wyciąganie słomki, słomki. Opa. Dobra. Więc co, bierzemy się za drugą klatkę. Bierzemy, nie? To dobrze. Bum, bum, bum. Dobra, idziemy. Tak oto wygląda klatka zdezynfekowana. Zaraz wrzucam tutaj słomy i daję mieszanki. Dobra, już tutaj mamy. I teraz przenosimy małe. No i proszę. Króliki już są. Wszystkie. Tu jest dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem? Co? Czy ja się pomyliłem w królikach? Czekajcie. dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak się pomyliłem, czyli ten tutaj muszę go zabrać. Zabrać cię muszę. No, muszę cię zabrać. Nie możesz tu być. Dobra, więc ja go zabieram i zaraz wam pokażę.
Nie, nie, nie bójcie się, Boże, jak się boją. Tak, tutaj jest... Boże, wszystkie siedzą na sobie. Eee, dostały kafelka i dostały jedzenie też e, w tej rynnowej, w tym karmidle rynnowym i dostały też w kafelku. I teraz już się muszą tutaj roz, rozpogadzać. Yy, nie mają paśnika na siano, bo nie przyczepiłem. No niestety mój błąd. Szkoła, te sprawy, nauka. Nie było czasu. Yy, no dzisiaj jest sobota, więc mówię, mogę wam nagrać. Chyba filmy się nie będę często pokazywać, bo albo w soboty, w niedzielę będę próbował nagrywać. Zaraz jeszcze wam nagram o gołębiach, ale to już po tym odcinku. Proszę, tak wygląda klatka już po tych małych, zdezynfekowana. Zdezynfekowałem ją dosyć mocniej, bo tutaj była wiadomo ta samica, co padła. Nie wiadomo do końca aż tak było, na jaką chorobę ona padła. No, to, co weterynarz nam powiedział, to wzdęcie, ale yy, też nie był tego na sto procent pewny. Yy, a ja nie jestem pewny, czy ta choroba nie ma po prostu jakichś bakterii, przez co druga samica by się mogła zarazić, więc wiadomo, wolę lepiej zdezynfekować niż później płakać. No i proszę, samiczka barana francuskiego Madagaskar, madagaskarskiego już jest w nowej klatce. W tej klatce będzie się kociła. Yy, musi się zapostać, wiadomo. No i co? Proszę. Już mam tutaj trzy moje samice z rzędu. Jedna samiczka, co zostają u mnie, druga i trzecia. E, sobota, dzień, dzień pracujący. Co to tak się wylegiwać? Ja tutaj ciężko haruję, a ty będziesz leżała. Ale chociaż masz szczęście, że dużo małych dajesz. To dobrze. Dałaś raz, bo raz miałaś wykot. No, niunia. No, wyciągnęłyście małe. Zobaczcie, jak schudła. No. Dobra, lecimy do dalszej roboty. No i hopa, kolejna rzecz zrobiona. Samiczka już jest też w nowej tutaj klatce. E, samiczka jest na sprzedaż. Jakby ktoś chciał, był z województwa lubelskiego. Okolice Dęblin, Ryki, jeśli kojarzycie. Jest do sprzedania. Cena za samiczkę no to jest sto dziesięć złotych. Jakby ktoś tam miał dalej yy, do dojechania po tą samiczkę, no to już niech będzie stówka. No i co? Zapraszam.
A jak ktoś nic nie wie o tej samicy, widziałem na zdjęciach na O L X albo gdzieś, to sobie w sumie może zobaczyć filmiki, jakie dała miod, jak się spisywała, jak ładnie karmiła te małe. Zapraszam. Tutaj również te pięć królików dostało yy, kafel z granulkami. No i jeszcze idę dla tych po poidełko, bo mam tylko niestety, ale kropelkowe. Nie mam tego o takiego, tylko mam to inne. Dobra, słuchajcie. Ja wiem, ja wiem, trytytkarstwo, no ale no wiecie, to jest Polska. E, Tutaj wszystko się robi na trytytkę, więc to też będzie picuś glancuś i zda egzamin, tak myślę. No. I tyle, nie, gry, nie gryźć, nie gryźć, nie gryźć. I proszę się do mnie nie przyczepiać, bo to jest trytytka, a zgubiłem ten specjalny zaczep, więc zrobiłem na trytytkę. Ta samiczka na razie zostanie bez y, poidła. No i co, ja sobie tutaj pograbię wszystko. I to będzie tyle w tym odcinku. Stawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I do następnego. Siemano. No, niunia. Nowa chata. Hm.